Mała dziewczynka uderzyła w automat. Spróbuję. Może świat w końcu coś odda, powiedziała. W hallu ogromnego biurowca panował ten charakterystyczny chłód, który zawsze towarzyszył miejscom, gdzie szkło i stal dominują nad ludzkim ciepłem. Windy przesuwały się w ciszy, recepcjonistka stukała w klawiaturę, a ekspres do kawy szumiał monotonnym rytmem. W rogu, obok automatu z przekąskami, stała mała dziewczynka. Miała może siedem lat, ciemne włosy związane w krzywy kucyk i kurtkę, która była na nią odrobinę za duża. Uderzyła pięścią w szybkę automatu. Raz, potem drugi. Dźwięk odbił się echem po marmurowej podłodze. Może coś wypadnie, mruknęła do siebie, patrząc na zawieszoną paczkę chipsów, która utknęła tuż za szkłem. Nie wiedziała, że ktoś ją obserwuje. Na końcu korytarza, w garniturze, który wyglądał na droższy niż całe wyposażenie jej domu, stał mężczyzna. Trzymał w dłoni telefon, ale przez chwilę nawet nie słuchał rozmówcy. Patrzył na to dziecko, które właśnie próbowało negocjować z automatem z całą powagą, jakby świat zależał od tego, czy dostanie paczkę chipsów. To był Aleksander Rybicki, prezes i właściciel całego koncernu, który zajmował niemal cały budynek. Człowiek, o którym pisano w gazetach, pokazywano w telewizji, a jego nazwisko stało się synonimem sukcesu. Kiedy dziewczynka po raz trzeci uderzyła w maszynę, drzwi windy otworzyły się i wyszła kobieta w uniformie sprzątaczki. Haniu! Zawołała z lekkim wyrzutem. Co ty znowu robisz? Dziewczynka odwróciła się, nieco speszona. Nic, tylko próbowałam. On nie chciał wydać, wskazała palcem na automat. Sprzątaczka westchnęła. Bo to nie twoje pieniądze, kochanie. Jak nie działa, to trudno. Ale wtedy coś cichego, metalicznego zadźwięczało w środku automatu. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, paczka chipsów zsunęła się i wylądowała w przegródce. Dziewczynka aż pisnęła z radości. Widzisz, mówiłam. Wystarczyło uderzyć trochę mocniej. Aleksander parsknął śmiechem. To był pierwszy szczery dźwięk, jaki wydobył się z jego ust od tygodni. Kobieta odwróciła się w jego stronę i zamarła, rozpoznając go natychmiast. Pan prezes, ja, przepraszam, ona tylko, zaczęła tłumaczyć się z trudem. Spokojnie, powiedział spokojnym, głębokim głosem. Automat był zepsuty, nie dziewczynka. Podszedł bliżej, schylił się i spojrzał na Hanię. A co byś zrobiła, gdyby nic nie wypadło? Zapytał z lekkim uśmiechem. Hania wzruszyła ramionami. Pewnie poszłabym dalej. Ale spróbować trzeba, prawda? W tych słowach było coś, co go zaskoczyło. Dziecięca logika, prosta, a jednocześnie boleśnie prawdziwa. Spróbować trzeba, powtórzył cicho, jakby do siebie.
Kobieta, matka dziewczynki, spuściła wzrok. Była zmęczona, z rękami popękanymi od środków czyszczących, włosami upiętymi w pośpiechu. Nie wyglądała jak ktoś, kto kiedykolwiek marzył o rozmowie z prezesem firmy, w której sprzątała biura. Ale Aleksander nie odchodził. Przez chwilę tylko patrzył na nią, na dziecko, na automat, który uparcie trzymał w środku resztę produktów. Jak długo pani u nas pracuje? Zapytał w końcu. Rok, może trochę więcej, panie prezesie. Wieczorami. Jej głos drżał, jakby każde słowo było nie na miejscu. Tylko do sprzątania korytarzy i toalet. Ja nie powinnam tu z dzieckiem, ale dziś nie miałam z kim zostawić. A szkoła? Zapytał, patrząc na Hanię. Jutro pójdę, odpowiedziała poważnie dziewczynka, jakby chciała go uspokoić. Aleksander uśmiechnął się lekko. No dobrze. W takim razie oboje zostaniecie tu jeszcze chwilę. Matka spojrzała na niego z niepokojem. Pan chce nas zwolnić? Nie. Pokręcił głową. Chcę zobaczyć, czy z tego automatu rzeczywiście coś wypadnie, jeśli się spróbuje. Wyjął z kieszeni kartę, przesunął ją po czytniku i wrzucił do środka banknot. Maszyna zabuczała i wypuściła całą serię przekąsek, jedną po drugiej. Hania otworzyła szeroko oczy, a kobieta zamarła w bezruchu. Wygląda na to, że miałaś rację, powiedział Aleksander, kładąc paczki na stoliku obok. Czasem coś w końcu wypada. Trzeba tylko spróbować wystarczająco mocno. Hania przytuliła do siebie paczkę chipsów, jakby to był najpiękniejszy prezent świata. Nie wiedzieli jeszcze, że to spotkanie w hallu, między dzieckiem a prezesem, zmieni wszystko. Nie tylko dla nich dwojga, ale dla firmy, która od dawna zapomniała, jak wygląda człowieczeństwo za szybą automatu. Nazajutrz, gdy słońce dopiero zaczynało odbijać się w szklanych ścianach biurowca, Aleksander siedział w swoim gabinecie na ostatnim piętrze. Przed nim leżał stos dokumentów, raporty, liczby, wszystko, czym od lat żył. A jednak jego myśli uparcie wracały do wczorajszego wieczoru. Do dźwięku małej pięści uderzającej w maszynę. Do słów, spróbować trzeba. Był człowiekiem, który od dawna niczego już nie próbował. Wszystko miał pod kontrolą, każdy ruch zaplanowany przez zespół asystentów, każde słowo wyważone przez doradców wizerunkowych. Nawet jego śmiech brzmiał tak, jakby był wyuczony. Ale tamta dziewczynka z korytarza wywołała w nim coś, czego się nie spodziewał, autentyczne poruszenie. Zapukał ktoś do drzwi. Panie prezesie, przyszła ta pani ze sprzątania. Sekretarka mówiła z lekkim wahaniem. Powiedziała, że została wezwana. Wprowadź ją. Kiedy kobieta weszła, trzymając nerwowo czapkę w dłoniach, Aleksander odłożył pióro i spojrzał na nią z uwagą. Pani Helena, prawda? Tak, panie prezesie.
Głos jej drżał. Jeśli chodzi o wczoraj, naprawdę nie powinnam była. Wczoraj było w porządku. Przerwał łagodnie. Chciałem tylko porozmawiać. Usiadła niepewnie na brzegu krzesła. Biuro błyszczało szkłem i chłodem. Kontrastowało z jej zużytym płaszczem i zmęczonym spojrzeniem. Ma pani córkę, Hanię. Ile ma lat? Siedem. Uśmiechnęła się nieśmiało. Mądra, choć czasem zbyt odważna jak na swój wiek. Aleksander skinął głową. I sama pani ją wychowuje. Tak. Ojciec. Zawahała się. Odszedł dawno. Nie zostawił nic, oprócz długu za mieszkanie. Zapadła cisza. W oddali brzęknęła klimatyzacja. Pracuje pani tu wieczorami, po godzinach. Tak. Czasem po nocy, kiedy Hania śpi. Ale wczoraj chorowała i nie chciałam zostawiać jej samej. Nie wiedziałam, że prezes jeszcze jest w biurze. Aleksander wstał, podszedł do panoramicznego okna. Poniżej rozciągało się miasto. Zimne, doskonałe, obojętne. Wie pani, że wczoraj byłem tu do późna, bo próbowałem napisać przemówienie o społecznej odpowiedzialności firmy. Powiedział z gorzkim uśmiechem. A jedyne, co mnie naprawdę poruszyło, to mała dziewczynka bijąca w automat. Helena spuściła wzrok. Nie wiedziała, czy powinna się uśmiechnąć, czy przeprosić. Ale wtedy Aleksander odwrócił się do niej. Chciałbym coś zaproponować. Tak, panie prezesie. Mamy w fundacji program stypendialny dla dzieci z rodzin pracowniczych. Ale nikt się do niego nie zgłasza, bo trzeba znać odpowiednich ludzi. Od dziś pani córka ma zapewnione stypendium, szkołę i opiekę. Helena otworzyła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. I jeszcze jedno. Aleksander mówił spokojnie, jakby podpisywał kolejny kontrakt. Pani stanowisko zmienimy. Nie powinna pani sprzątać po nocach. Od jutra proszę zgłosić się do działu administracji. Potrzebują kogoś sumiennego. Łzy napłynęły jej do oczu. Ja nie wiem, co powiedzieć. Nie trzeba nic mówić. Uśmiechnął się lekko. Czasem wystarczy spróbować. Kiedy wyszła, gabinet znów wypełniła cisza. Aleksander oparł dłonie o biurko. Po raz pierwszy od dawna miał wrażenie, że zrobił coś nie z obowiązku, lecz z potrzeby serca. Kilka pięter niżej Helena szła korytarzem, jakby nie czuła podłogi pod stopami. W dłoniach wciąż ściskała czapkę, a w sercu mieszał się lęk i wdzięczność. Wpadła do windy i zobaczyła swoje odbicie w lustrze. Oczy czerwone od łez, uśmiech niedowierzający. Wieczorem, kiedy przyszła po Hanię do świetlicy, dziewczynka podbiegła do niej z paczką chipsów. Mamo! Zobacz, pani z recepcji dała mi, bo powiedziała, że pan prezes mówił, że jestem odważna. Helena przyklękła przy niej i przytuliła ją mocno.
Tak, kochanie. Bo czasem wystarczy uderzyć w coś, co wydaje się nie do ruszenia. Następnego dnia, w porannym wydaniu wiadomości biznesowych, pojawiła się krótka notka. Prezes Rybicki zapowiada reformę wewnętrznej polityki społecznej. Każdy zasługuje na szansę, nawet jeśli zaczyna od uderzenia w zepsuty automat, powiedział w oświadczeniu. Asystenci nie rozumieli, dlaczego prezes cytuje dziecko. Ale w jego oczach widać było coś, czego wcześniej tam nie było. Prawdziwe życie. Sala konferencyjna błyszczała od świateł. Na scenie wisiał wielki bejne z napisem: Nowe oblicze Rybicki Industries. Ludzie są naszym kapitałem. Kamery, błyski, tłum dziennikarzy. To miał być zwykły event wizerunkowy, kolejny w serii tych, które miały ocieplać wizerunek prezesa po latach bezdusznych decyzji. Ale tym razem Aleksander Rybicki był inny. Nie tylko w słowach. W oczach miał ten sam błysk, który wtedy zobaczył w odbiciu automatu, gdy mała dziewczynka powiedziała: spróbować trzeba. Zajął miejsce przy mównicy. Dziękuję, że przyszliście. Zaczął spokojnie. Przez wiele lat prowadziłem tę firmę jak maszynę. Wszystko miało działać, efektywnie, przewidywalnie, bez błędów. Aż pewnego wieczoru spotkałem kogoś, kto uderzył w maszynę, bo wierzył, że coś się z niej w końcu ruszy. Na sali rozległy się lekkie śmiechy. Ktoś z publiczności uniósł brew, ktoś inny szeptał, o czym on mówi. Ale Aleksander nie przerywał. Ta dziewczynka pokazała mi coś, o czym zapomniałem. Że za każdą strukturą, za każdym systemem kryje się człowiek. A człowieka nie da się zaprogramować. W tym momencie drzwi po lewej stronie sali otworzyły się cicho. Helena weszła, trzymając za rękę Hanię. Nie miały pojęcia, że są obserwowane przez dziesiątki obiektywów. Aleksander spojrzał w ich stronę i uśmiechnął się lekko. Dlatego dziś, kontynuował, nie będę mówił o strategiach. Chcę, żeby ktoś inny coś powiedział. Ktoś, kto przypomniał mi, że prawdziwe decyzje zaczynają się od prostych słów. Zszedł ze sceny i skinął do Hani. Cała sala ucichła. Chodź tu, Haniu. Jego głos był spokojny, ale drżał z emocji. Dziewczynka wspięła się po schodkach, trzymając go za rękę. Stała teraz naprzeciw setek ludzi, przed kamerami i światłami. To jest ta mała buntowniczka, która walczyła z automatem, powiedział z uśmiechem. Powiedz im, co wtedy powiedziałaś. Hania spojrzała na tłum. Miała na sobie prostą, żółtą sukienkę i zaplecione warkocze. Przez chwilę milczała. Potem wzięła mikrofon i cichym głosem powiedziała. Powiedziałam, że może coś wypadnie, jeśli się spróbuje.
Sala zamilkła, a po chwili nieśmieszne oklaski zamieniły się w owacje. Nie dlatego, że była to sprytna metafora, ale dlatego, że coś w jej tonie, w tej dziecięcej prostocie, rozbiło cały sztuczny patos sali na kawałki. Helena stała w tłumie z dłońmi przy ustach. Widziała, jak prezes, ten sam, który jeszcze niedawno był tylko twarzą w gazetach, klęka przy jej córce, by podać jej dłoń. To właśnie jest moja nowa rada nadzorcza, powiedział pół żartem, pół poważnie. Śmiech, łzy, błyski. Kamery uchwyciły ten moment, zanim jeszcze ktokolwiek zrozumiał, że właśnie oglądają coś więcej niż konferencję. Kilka dni później w sieci krążyło nagranie. Tytuł: Dziewczynka, która nauczyła prezesa człowieczeństwa. Oglądali je ludzie, którzy nigdy nie słyszeli o Rybickim Industries. Dla nich to była bajka o dziecku i mężczyźnie, który odnalazł serce w świecie szkła. Ale dla samego Aleksandra to była prawda. Zmienił układ biura. Zniknęły marmurowe ściany, pojawiły się kąciki dla dzieci pracowników, darmowe obiady, dłuższe urlopy. W jego kalendarzu, między spotkaniami zarządu, pojawiła się godzina z adnotacją „przerwa, automat”. Nikt nie wiedział, że to symbol. Czasem, gdy nikt nie widział, zjeżdżał na dół, do tego samego korytarza. Automat nadal stał, choć wymieniono szybę i naprawiono mechanizm. Aleksander wrzucał banknot i czekał, aż coś wypadnie. Potem zostawiał przekąski na stoliku, dla kogoś, kto spróbuje po nim. Wieczorem, gdy słońce gasło nad miastem, Hania i Helena wracały do domu. Przechodziły przez park, w którym liście szeleściły pod butami. Mamo, powiedziała Hania cicho. Ten pan, on już się nie boi, prawda? Helena uśmiechnęła się, nie rozumiejąc od razu. Czego się nie boi? Że nic nie wypadnie. Zatrzymała się na moment. W oczach miała łzy, które nie były już ze zmęczenia, tylko z ulgi. Nie, kochanie. Już nie. Minęło siedem lat. Wielkie szklane biuro przy ulicy Andersa wyglądało już inaczej. Nie było w nim chłodu ani echa kroków. Zamiast tego słychać było cichy gwar, śmiech dzieci, rozmowy pracowników, dźwięk ekspresu. Na ścianie, tuż obok recepcji, wisiało zdjęcie małej dziewczynki przy automacie. Obok napis: Spróbuj. Może coś wypadnie. Aleksander, teraz siwiejący, ale spokojniejszy, siedział przy długim stole w sali rekrutacyjnej. Miał przed sobą dokumenty kandydatów do programu stypendialnego, który rozrósł się do setek dzieci w całym kraju. Drzwi się otworzyły. Kolejna kandydatka, panie prezesie, powiedziała asystentka. Do środka weszła młoda dziewczyna z ciemnymi włosami splecionymi w warkocz. Miała może czternaście lat, ale w spojrzeniu coś z tamtej odwagi sprzed lat. Aleksander uniósł wzrok i zamarł. Ty, Szepnął z uśmiechem. Haniu. Dziewczynka, już prawie kobieta, skinęła głową. Mama mówiła, że jeśli się spróbuje, to może coś się uda. Więc spróbowałam. Przez chwilę oboje milczeli. A wiesz, że ten automat wciąż stoi na dole? Zapytał. Wiem, odpowiedziała, a w oczach jej błysnęło coś znajomego. Ale już nie trzeba go uderzać. Teraz działa. Aleksander roześmiał się cicho, a w tym śmiechu było wszystko. Wdzięczność, spokój i echo tamtego wieczoru sprzed lat, kiedy świat się zatrzymał przez jedno małe uderzenie dłoni w szybę. Za oknem padał deszcz. Krople spływały po szybie jak łzy, ciche, lecz pełne sensu. I wtedy, po raz pierwszy od dawna, Aleksander poczuł, że naprawdę wypadło.